W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: idźcie i powiedzcie temu lisowi: oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jerozolimą. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Święty Paweł dzisiaj, pisząc do Efezjan, mówi: proście i za mnie, aby dane mi było słowo, gdy usta otworzę, by jawnie i swobodnie głosić tajemnicę Ewangelii, dla której sprawuję poselstwo jako więzień. Żeby dane mi było słowo, gdy otworzę usta, bym swobodnie, jawnie głosił tajemnicę Ewangelii, dla której sprawuję poselstwo jako więzień. I to jest ta prośba, którą dzisiaj również my kierujemy do siebie nawzajem, żeby głosić Ewangelię wtedy, kiedy przychodzi ucisk, głosić Ewangelię w sposób właściwy, bo normalnie nasze zachowanie, kiedy przychodzi ucisk, kiedy przychodzą utrapienia, niezrozumienie, jest takie, jak dzisiaj faryzeusze radzą Jezusowi: uciekaj stąd, bo chcę cię zabić. Uciekać. Uciekać z naszego domu, uciekać z relacji, w których jesteśmy, jeżeli one nas zabijają, jeżeli sprawiają, że czujemy się nieszczęśliwi. Uciekać, uciekać.
A święty Paweł mówi: proście, proście, żebym mógł wtedy właśnie jako więzień, kiedy otworzę moje usta, głosić Ewangelię. Bo ten moment właśnie wtedy, kiedy spotykają nas te różne perypetie życiowe, trudności, nieszczęścia, kiedy nas źle potraktują u lekarza, albo kiedy sami trafiamy gdzieś na salę operacyjną, albo kiedy umiera nam nasz współmałżonek, albo dzieci się buntują, jest tym momentem, w którym jesteśmy wezwani do tego, żeby głosić tajemnicę Ewangelii. A tajemnica Ewangelii, Ewangelia nie jest Ewangelią sukcesu, zdrówka, pieniążków, dobrego samopoczucia, świętego spokoju. Tylko Ewangelia jest dobrą nowiną o zwycięstwie Chrystusa nad śmiercią. Ją można głosić w sposób właściwy tylko w jeden sposób. Kiedy człowiek wkracza w te wydarzenia, kiedy nie ucieka, nie przeklina Boga ani bliźniego. Bo prawdziwa walka, dzisiaj święty Paweł w tym mówi, że my nie toczymy walki z ludźmi. Nam się czasami tak wydaje, nie? Kiedy mąż źle się zachowuje, okazuje brak szacunku, kiedy nas znieważają albo nas dotyka coś, lekarz nas źle potraktuje. Nie wiem, no to wtedy próbujemy toczyć walkę. Oskarżają nas o coś niesłusznie. Wtedy toczymy walkę z tymi ludźmi, mając do nich pretensje. Dzisiaj święty Paweł mówi, że istnieje prawdziwa walka i to jest właśnie to, te światłe oczy wiary, które nam daje Bóg, że potrafimy zobaczyć naszego prawdziwego nieprzyjaciela. Chcemy toczyć ten zwycięski bój dla Ewangelii, to musimy toczyć walkę z prawdziwym nieprzyjacielem, nie z ludźmi. A jak się toczy? Pamiętacie Księga Rodzaju? Po grzechu Bóg mówi do szatana o tej walce, która się będzie rozpoczynać, o tej nieprzyjaźni między człowiekiem a nim. I on mówi, ale będzie taki czas, że on zmiażdży ci głowę, ale ty zmiażdżysz mu piętę.
To znaczy można głosić tylko wtedy, zmiażdżyć głowę nieprzyjaciela, jeżeli pozwolimy na to, żeby on zmiażdżył piętę. To znaczy, jeżeli wejdziemy w to doświadczenie więzienia, trudności, w które jesteśmy wprowadzani, wtedy jesteśmy gotowi, kiedy w to wkraczamy, tak jak Chrystus, który pokonał nieprzyjaciela, nie wtedy, kiedy ostatecznie, prawda? Nie wtedy, kiedy rozmnażał chleb, kiedy chcieli go obwołać królem, kiedy dokonywał przemiany wody w wino, nie wtedy, tylko wtedy, kiedy został odrzucony i kochał do końca i mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I to, co wydawało się porażką, to odrzucenie, zniesławienie, śmierć, to stało się momentem, w którym mogła się objawić potęga Boga. I to jest to słowo, które przychodzi do nas w tych wszystkich sytuacjach. I myślę, że dzisiaj możemy do siebie nawzajem naprawdę zanieść te słowa i prosić siebie nawzajem o modlitwę, żebyśmy byli gotowi, kiedy otworzymy usta w tych różnych naszych zmaganiach, żebyśmy naprawdę objawiali tą tajemnicę Ewangelii, objawiali moc i potęgę Boga. A Bóg nas będzie zaprawiał do walki w taki inny sposób niż my jesteśmy przyzwyczajeni. Dzisiaj piękny jest ten psalm. On moje ręce zaprawia do walki, moje palce do bitwy. Właśnie tak moje ręce będzie zaprawiał, kiedy pozwoli mi je rozciągnąć. Ręce, palce, które nie będą ściśnięte w pięść, tylko otworzą się ku drugiemu człowiekowi w geście przebaczenia. To jest w ten sposób Pan zaprawia ręce do walki i palce do bitwy. To jest ta pierwsza rzecz, która przychodzi. Jest jeszcze druga myśl, która do mnie jakoś przychodzi, bo to jest powołanie nasze, prawda? Powołanie nasze w tym świecie, być prorokami. Wszyscy jesteśmy prorokami. Na chrzcie zostaliśmy namaszczeni na proroków, kapłanów, proroków i królów. I mamy tą misję do spełnienia w naszej rodzinie, wobec naszych dzieci, wobec naszych współmałżonków, wobec tego świata. Mamy misję do spełnienia jako prorocy w tym domu, jakim jest ziemia, w tym domu naszym też i w Kościele. Mamy misję.
Dać krew, żeby mogła się objawić przebaczenie Boga, Jego zwycięstwo. Ale jest jeszcze druga strona, która gdzieś do mnie jakoś przychodzi. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Znaczy, jeżeli odrzucamy proroków, których Bóg posyła do nas, to dom pozostanie tylko dla nas. To znaczy, możemy mieć święty spokój. Możemy odrzucić to niewygodne słowo, które przychodzi, które zaprasza nas do nawrócenia, do zmiany kierunku. Bo my jesteśmy jako Kościół, my jesteśmy jako chrześcijanie powołani do tego, żeby przestać żyć dla siebie. 8 godzin pracy, a potem mam święty spokój. Potem nie chcę mieć problemów. Możemy tak myśleć my jako zakonnicy, nie? Myśleć o nas, wyremontować nasze domki, nasze klasztorki, myśleć o tym, że się starzejemy, potrzebujemy pomocy, bracia są coraz starsi, musimy wyremontować klasztorek, żeby tam bracia mogli przebywać, myśleć tylko o sobie. Ale tutaj to słowo mówi, to jest przekleństwo. Dom wasz pozostanie tylko sobie, okej. I myślimy tylko o tym, kto ostatni zgasi światło. Nie? Myślimy tylko o naszym życiu, o naszym bezpieczeństwie, o naszej pomyślności. Jeżeli odrzucimy proroków, którzy przychodzą i są trudni, tak jak Chrystus był trudny dla tego pokolenia, to dom nasz pozostanie tylko sobie. A jak sami zostajemy w domu, to już możemy sobie wypisać, kupić sobie miejsce na cmentarzu, postawić pomnik, wypisać wszystko, zostawić tylko datę śmierci. Ale my jesteśmy powołani do życia. I żeby to było możliwe, jest konieczne dla nas, żeby pozwolić prorokom mówić słowo niewygodne, które nas wyprowadzi z tego życia dla siebie samego, bo nasz dom nie jest dla nas samych. To jest dom Boga żywego. Boga, który jest Bogiem życia. Bogiem, który nigdy nie stoi w miejscu, który się rusza, który prowadzi historię i który przeprowadza ze śmierci do życia. Ale przeprowadza wtedy, kiedy jesteśmy gotowi wejść w śmierć. Jak się bronimy, zostajemy sami.
Takie słowo, które dzisiaj mnie bardzo porusza w kontekście tego wszystkiego, co się dzieje w Kościele, co się dzieje w naszej parafii, w naszym mieście, co się dzieje w zakonie. I na to wszystko będzie przychodził Chrystus, widząc na tą całą słabość i będzie mówił, to jest moje ciało, bierz i jedz. Połamane ciało Chrystusa dzisiaj będzie przychodziło, żeby dawać mi tą zdolność łamania mojego świętego spokoju, łamania mojego myślenia tylko o sobie, łamania tego, żeby ten mój dom był tylko dla mnie.